Dzisiejszy wyjątkowy wyścig P K N Orlen nazwał Cudem nad Wisłą i myślę, że jest to perfekcyjne nawiązanie do dziś, dzisiejszego wydarzenia. Chcieliśmy oddać hołd ludziom, którzy tak naprawdę dzięki nim jesteśmy tutaj, także miejmy nadzieję, że kibicom się spodoba i uczcimy pamięć stulecia Cudu nad Wisłą. Było zbyt mało zakrętów jak na mój gust i to nie o to chodziło. Chodziło o to, żeby uczcić też pamięć tych wszystkich, którzy sprawili, że my tutaj teraz jesteśmy. W dzisiejszym wyścigu była Formuła jeden, tą, którą znam doskonale, i Formuła jeden H dwa O. Są to jakby najwyższe kategorie w swoich dziedzinach i ściganie się i połączenie tych dwóch kategorii w dzisiejszym wyścigu było czymś wyjątkowym.
Myślę, że nasza droga razem z Bartkiem do e, swoich Formuły jeden e, nie była łatwa. Było potrzebne dużo pracy, też wsparcia. Oczywiście to wsparcie e, na początku nie było łatwo znaleźć. E, Sytuacja się powoli zmienia i dzięki P K N Orlen, e, które wspiera też e, młodych kierowców. W dzisiejszym wyścigu mieliśmy okazję zobaczyć e, Formułę jeden na torze, na wodzie, ale też e, e, w powietrzu żelaznych. Było to miks i połączenie różnych e, sportów motorowych. Oczywiście każdy ma swoją preferencję, ale to, co nas łączy, to e, razem e, Orlen Team. Chciałbym też e, pozdrowić wszystkich kibiców. Niestety ich tutaj na dzisiejszym wyścigu nie mogło być, e, ponieważ zadbaliśmy o ich bezpieczeństwo, ale miejmy nadzieję do zobaczenia wkrótce.
No wyścig wspaniały i to jest piękna inicjatywa, także oczywiście ścigamy się w swoi, ze swoimi konkurentami na torach yy, stricte. Tutaj to bardziej chodziło o, o zabawę, ale przede wszystkim myślę, że najważniejsze to jest oddanie tutaj hołdu i czci dla, dla ludzi, którzy walczyli za to, że teraz w takim pięknym, wolnym kraju możemy taką cudną imprezę zrobić. No powrót na Wisłę jest wspaniały. Tutaj nad Wisłą urodził się mój kochany tata przy porcie praskim. To były pierwsze regaty, które jako dzieciak zauważył. Ja też tutaj tego bakcyla łapałem, kiedy obserwowałem zmagania taty. No i to taki piękny obrót historii, że z tych, z tych małych łódek kiedyś teraz takim motorowodnym bolidem Formuły jeden mogłem tutaj pojeździć, także piękne i dla mnie też takie mocno sentymentalne. No warunki były bardzo nawet trudne, ale no tutaj dla, dla, dla dobra sprawy i, i no, pojechaliśmy, zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy. Też jestem ogromnie wdzięczny wszystkim ludziom, którzy zaangażowani byli w projekt, bo, bo czułem się zaopiekowany i zrobiliśmy absolutnie wszystko, aby zapewnić bezpieczeństwo mi na wodzie i, i myślę, że tutaj wszystkim na lądzie i, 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 i także zrobiliśmy wszystko i, i no, pełna profesjonalizm zapewnił mi, że w tych warunkach tutaj nie było ani jednego momentu, gdzie było jakoś naprawdę niebezpiecznie. No, warunki na, na rzece były bardzo trudne i tak naprawdę tutaj dzięki wysiłkom nas wszystkich dzisiaj stał się taki współczesny cud nad Wisłą, bo wszystko się udało i, i, i wszystko odbyło się według planu. Łatwo nie było, ale, ale, ale na pewno no, event jest zwieńczony tutaj powodzeniem i jeszcze raz wszystkim dziękuję tutaj za wsparcie, bo, bo czułem się na wodzie pod, pod dobrą opieką i, i wszystkie służby zrobiły wszystko, aby zapewnić nam maksimum bezpieczeństwa. No, rywalizacja z Robertem Kubicą, yy, ja uważam, że rywalizacja jest, no oczywiście na pewno każdy z nas ma żyłkę sportowca i, i ten gaz wciska, bo to już się dzieje samo instynktem, natomiast no, cieszę się, że, że właśnie dzięki P K N Orlen mamy możliwość y, powiększania grupy takiej sportowej i, i gdzie, gdzie tak naprawdę motorsporty są no, troszkę pomijane w naszym kraju i tutaj czapka z głowy dla, dla pana prezesa Daniela Obajtka i dla całego składu P K N Orlen, bo, bo to, co robią dla nas, dla sportowców, to jest coś pięknego.
Dzisiejszy wyścig, no przede wszystkim dla mnie i myślę, że nie, nie tylko dla mnie, bo słyszałem też wypowiedzi Roberta, no jest to wspaniały rodzaj takiego współczesnego hołdu i oddania czci ludziom, dzięki którym żyjemy teraz w pięknym, wolnym kraju i tak naprawdę to, to ten wydźwięk taki historyczny i uczczenie stulecia Bitwy Warszawskiej jest, jest czymś pięknym, no i w takiej formie myślę, że jest to pomysł bardzo unikatowy i tym bardziej jest mi bardzo miło, że, że mogłem wziąć w tym udział.
P K N Orlen angażuje się w projekty, które krzewią pamięć o najważniejszych wydarzeniach historycznych. Chcemy docierać z przekazem przede wszystkim do młodego pokolenia. Cud nad Wisłą wpłynął nie tylko na historię Polski, ale i całej Europy. Składamy hołd w setną rocznicę Bitwy Warszawskiej w ciekawej, współczesnej odsłonie. W wyścigu nad Wisłą Robert Kubica zmierzy się z Bartkiem Marszałkiem, a o tym, kto wygra, dowiecie się Państwo już piętnastego sierpnia.